Wraz z Maćkiem przetestujemy sobie wyrzutnię Shock WAVE 9000. Wysoko. O! Piękna. Gęste efekty. Duże efekty. To jest kurde konkretna 30, nie? Wow. Ma dupnięcie też. Fajna, wysoko leci, mega. Nie dość, że wysoko leci, to jeszcze te efekty naprawdę są duże, także idealna do miasta na miejskiego Sylwestra. I nie tylko. Małe ty. Kurde, mega. Też długo strzela, zwróćcie uwagę. Oj, finał! Wow! <laughs> Finał sztos.
Ale sztosiwo kostka, no.
Sztos totalny. Ej, to jest mój faworyt chyba.